Rondo Rataje. Następny przystanek Osiedle Jagiellońskie. Osiedle Jagiellońskie. Brneńska. Przystanek na żądanie. Wiatraczna. Osiedle Tysiąclecia. Przystanek na żądanie. Orle Gniazdo. Piaśnicka. Osiedle Tysiąclecia jeden. Chartowo. Biała Góra. Przystanek na żądanie. Żelazna. Osiedle Przemysława. Piwna. Kobyle Pole. Przystanek na żądanie. Kobyle Pole, lokomotywownia. Przystanek na żądanie. Darzybór. Borówki. Żywiczna. Przystanek na żądanie. Żywiczna Nastawnia. Przystanek na żądanie. Swarzędz. Szumana. Swarzędz. Przybylskiego. Swarzędz. Osiedle Cegielskiego. Swarzędz. Osiedle Raczyńskiego. Swarzędz. Kupiecka. Zalasewo. Planetarna Gimnazjum. Przystanek końcowy.